Ten sam chyba to jest dziennie. Kara. Ty nawet już tam się wyświetlają, na ubraniu. Jest coś? Nie.
Idziesz?
Zaraz. No i dupa. Zły przycisk kliknąłem.
Nie było cię dwa tygodnie, więc jest bałagan. Sprzątasz dom, robisz pranie, gotujesz żarcie i zajmujesz się... Cholera, gdzie ona do kurwy nędzy polazła? Alice! Alice! O, tu jesteś.
O.
To jest Alice. Opiekuj się nią. Lekcje, kąpiel i tak dalej. Jasne?
Tak, Todd.
Możesz zacząć tu, a potem iść na górę.
Jej. Pilne zdania, zbierz śmieci, zadania opcjonalne, zbierz naczynia, wyłącz odkurzacz, sprawdź, sprawdź podwórze. Tu na początku pójdę, do tych najbliższych. Czyli naczynia. Gdzie tu jest zmywarka?
Tak?
Kartony po pizzy same, tutaj widzę.
Może. Zależy, czego chcesz. No jasne.
Zajebiście! Niepotrzebni są mechanicy już. Żeby dowiedzieć się, co się rozwaliło gdzieś.
Siebie. Będzie na jutro. Tam, gdzie zwykle, wiesz, wiesz gdzie.
A, tym.
Tak.
Touchpadem.
T V Star.
Alice. Myślałem, że będę musiał wszystkie talerze myć. Dobra, chyba wykrakałem. W sensie wszystkie talerze machać ręką na touchpadzie. Żyrafa.
Kara!
Tak, Todd?
Przynieś mi zimne piwo!
Już podaję.
Co jest?
Wyboru chyba nie ma. Nie, sorry, jeszcze na, na dole była jakoś. Do kartonów po pizzy. Symulator sprzątania. Zawsze chciałem sprzątać w grach. To było moje marzenie. Znając życie, jakbym przeszedł mu przed twarzą, to pewnie coś powiedział. No niby mogę. Wynieść śmieci. W sumie, why not? Ej, było coś tutaj. Co, taksówką nie jeździ? Czy co?
Przestań zasłaniać do cholery!
Przepraszam, Todd.
Zgadłem.
To już się nie powtórzy.
Ciekawe interakcje.
Bawi się żyjątkiem. Na początku myślałem, że to jest lis z FNAFa. Idę zanieść jej do pokoju śmieci. Rachunki i tak dalej. No nie! Halo! Nie mogę iść do góry. Kurde. Nie dało się. Fajnie zakrzywiony telewizor swoją drogą. Dom wygląda jak melina, ale zakrzywiony telewizor ma. Coś tutaj robią. Jakieś wieżowce? Cześć, chwilę. Powrót do domu.
Co jest kurwa?
Jeszcze do góry miałem pójść, więc pójdę do góry. To co tu jeszcze jest do zrobienia? Włącz odkurzacz, sprawdź podwórze. No to na początku sprawdźmy podwórze. A no przeklnął chwilę. A tak już bywa w Detroit. Co on się tam podnieca? What the fuck? Cześć, prosiak. Ano nie zgadnę. Graty. Prosiak. Nowość. Coś tu jeszcze zostało? Porozmawianie z nią. To mogę w sumie porozmawiać. I zabierz jej lisa i go wypierz.
Chyba się nudzisz. Może się pobawimy? Lubisz się tu bawić?
Wzrosła sympia- sympatia i... Na początku nie pamiętam, co to było. Smacznego, prosiak. Czemu on ma pralkę na podwórzu? To jeszcze zarośniętą mchem. Czemu jej nie mogę użyć? A bo to jest inna pralka, dobra. Możliwe, prosiak. Miło się tą grę, w tą grę gra, tak chillowo. Taki film. Ładnie zrobiony. Co to jest? Bordo.
Nie powinnaś grzebać w moich rzeczach. To mnie drażni.
Przepraszam, Todd.
Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy, chyba że chcesz mnie wkurwić. Chcesz mnie wkurwić?
Nie, Todd.
Co on jej robi swoją drogą? Da się udusić androida? Czaję, pro Marcin. Dobra, ten proszek akurat dziwnie jest zrobiony. Gdzie większość jest ładnie zrobiona, ten proszek jest dziwnie zrobiony. Co tu jeszcze mogę zrobić? Włącz odkurzacz. Odkurzacz był chyba przy telewizorze, nie? Boję się go. To wygląda jak prawdziwy mecz.
Na co się gapisz? Wypierdalaj mi stąd. Wypierdalaj mi stąd!
To ja wrócę do pracy.
Mogę go wkurwiać? Jeszcze powinna za nim iść.
Tam jeszcze coś mogę zrobić.
Alice! Lepiej przestań, natychmiast! Bez przerwy mnie prowokuje. Ani chwili spokoju.
A z czym innym ma się? No to chyba już wszystko. Mogę tędy mu zdać raport?
Na dole już wszystko zrobione. Pójdę na górę.
Wracaj do roboty i przestań zawracać dupę.
Posprzątaj na górze. Dacie mi przejść? Dziękuję. Jej, mogę iść na górę. Może uda mi się odblokować wszystkie sekcje. Ja pierdzielę, ten dźwięk jest popierdolony. Posprzątaj w pokoju Toda, w pokoju Alice, pościel łóżko, posprzątaj bałagan, coś tam, coś tam. Co mam odpalać telewizor? Chyba żeby jeszcze go bardziej wkurwić, ale... W sumie why not? Ale to zaraz. Czy aktualnie to jest promocja opowiedzi histo- opowiedzenie historii tych postaci? Poszła do swojego pokoju.
Wiadomości sportowe. Na początek koszykówka. Podczas gdy zespół Gears przygotowuje się do meczu z Denver, który odbędzie się dziś na arenie Sykes.
A, na touchpadzie to się robi.
W październiku z naszego rynku zniknęło kolejne.
Prezydent
No czaję, czaję. Czaję, czaję. Jakieś tabletki. Antydepresant. Nawet broń. Czyli mówienie o tym, że się skończyły? Praktycznie już? To jest chyba to samo praktycznie. Tam było na dole. Jakieś chyba inne wydanie. Taki bajer. Cii. Dlaczego broń?
Uważaj.
To i let. To jest pewnie jej? Nie, myślałem, że to jest jej pokój. Mogę przyglądać się w lustrze. Niektórych interakcji ja nawet nie robię, nie żeby coś. Po prostu koło tego przychodzę i samo się odpala już. Jak na przykład to teraz.
Chcę trochę posprzątać twój pokój. To mi zajmie dwie minutki. Co ty na to, Alice?
No to bez zgody idę. Nadal się bawi lisem w swoim kartonowym domu. Nie wiem, o co chodzi z tymi. A.
No. Halo. O.
Alicja w Krainie Czarów. No tak.
Jej, dostałem plusa.
Na pewno się lubiłyśmy, zanim mnie zresetowali. Możemy się znowu zaprzyjaźnić. Twój tata mówił, że to ty mnie nazwałaś. Kara. Fajne imię. Jakie wybrałaś? Opowiedz mi coś o sobie. Co lubisz robić, gdzie lubisz chodzić, co ci smakuje. To by mi bardzo pomogło. Okej. Chyba wolisz pobyć sama. Dam ci już spokój.
O. Uciekło ode mnie. Klucz? Dzięki za followa, Wilczek. Wilczeku. W sumie Wilcze Kiuk. I cześć, Wilczekiu. Ku. Wilczek. Halo. Jak wygląda otwieranie tych rzeczy na kompie? Myszką się je otwiera? W sensie te akcje. Okej. Koniczynka. O, to chyba ja. Ręka mi odpadła. Ano Detroit. Cześć, Supreme.
Coś jeszcze tu zostało? Tak, by kiedyś indziej było Detroit. Ale musiałem kręcić kółkiem, jaka gra będzie następna. Było Spyro, Trylogia, Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku i Detroit. Dir mówił, kiedy to mam zastopować kółko. I wyleciało Detroit z tych trzech gier, które miały równo głosów. Znaczy tak czy jak te giery będą później, więc wiesz. Wszystkie z tych gier, które tam były na liście, będą. Z tym, że teraz się pojawią dwie nowe gry na tej liście. Bo jedną wywalę z nich, którą ogram po prostu sam sobie na live'ie, bez odcinków, et cetera. Czyli Duma. Bo nie wiem, czy by się nadawało na odcinki, więc... Akurat to ogram sobie po prostu kiedyś. Może trochę na dwudziestoczterogodzinnym live'ie. Pogram w to. No dobra, czyli zejście na dół. Tylko nie pamiętam, gdzie tu jest zejście. A.
Co ty robisz?
Ja, ja się bawię.
Bawisz się. Wiem, co sobie myślisz. Że twój tatuś to kanalia. Tak? Nieudacznik. Nie ma roboty, dupa, a nie ojciec. Może myślisz, że się w ogóle nie starałem? Ale za co bym się nie wziął, ktoś zawsze przylezie i mi to spierdoli! Wiem, co o mnie myślisz. Gardzisz mną. Gardzisz mną, prawda? No mów! Gardzisz mną! Boże, co ja wyprawiam? Przepraszam, przepraszam.
Nie wiem, Supreme.
Przepraszam. Wiesz, że cię kocham, prawda? Wiesz, że cię kocham.
No i przypomina to dziecko z samego początku. Chyba że to jest to dziecko. Koniec? Koniec. Tajemnice. Chyba wszystko udało mi się odblokować. Halo. Jej, odblokowałem wszystko. Dobra. Statystyki globalne. pięćdziesiąt procent. Nie, jednej rzeczy nie odblokowałem. A, nie przeczytałem książki tamtej. Nie wiedziałem, że dało się ją czytać. Czytaj potęgę androidów, pięćdziesiąt procent. Sprawdź podwórze. Co najmniej osób zrobiło. Z rzecz, którą ja zrobiłem.
No to chyba stamtąd coś. Czytanie pewnie tej książki, o. Nie. Przeszkodź Toddowi. Ale okej. Oprócz, że mogłem pewnie dostać osiągnięcie, jakbym yy, przeczytał tamto. Może za zrobienie wszystkich rzeczy.